Hej, hej, hej! Cześć kochani, z tej strony Iwona. Dzisiaj zrobimy opening najnowszego zestawu Playmobil z serii Ghostbusters i złożymy pojazd pogromcy duchów. Jest to Ecto 1! Numer zestawu to 9220 i jest przeznaczony dla dzieci od 6 roku życia. W zestawie znajdziemy dwie figurki pogromców duchów, Zeddemore oraz Janine. Jest również olbrzymi pojazd pogromców duchów. Wow! W zestawie znajduje się 79 elementów, w tym plecaki protonowe oraz jakieś glutki. <laughs> Samochód oczywiście świeci oraz wydaje odgłosy. Oj, już się nie mogę doczekać, także szybciutko otwieramy i zobaczymy, co znajdziemy w środku. Wiecie co, jest to naprawdę fajne pudełko. Spójrzcie, otwiera się inaczej niż pozostałe Playmobile. Do góry, ciach, tadam! Oto środek. Widzicie? W zestawie znajdziemy trzy torebki z częściami. Tutaj mamy koła. Są elementy z pojazdu oraz figurki. Są również naklejki na nasz pojazd Ecto 1. Są zielone glutki. Są różne takie części. Oczywiście jest książeczka z instrukcją składania. Mam nadzieję, że się w tym połapię. Jakoś. <laughs> Można ten zestaw złączyć razem z 9219. Na pewno też go będziemy składać na naszym kanale. Jest również syrena, która zapewne wydaje dźwięki oraz sygnały świetlne. Jest książeczka z najnowszymi zestawami z 2017 roku. O, jestem bardzo ciekawa, później ją przejrzę. <laughs> I jest oczywiście nasz wielki pojazd Ecto 1 pogromców duchów.
Oto nasz Ecto 1. Oczywiście ma znaczek Ghostbusters. Pierwsze co zrobimy, to nakleimy kilka naklejek. Następnie musimy uzbroić nasz pojazd w światełka. Następnie zakładamy drabinkę i jakiś dziwny niebieski kabelek. Musimy jeszcze zamknąć bagażnik. Teraz musimy uzbroić nasz pojazd w koła. Nasz Ecto 1 może już jeździć. Woo!
Doczepiłam kilka mniejszych elementów, takich jak lusterka wsteczne, reflektory z przodu oraz z tyłu oraz oczywiście naboje do naszej broni przeciwko duchom. Następnie na samej górze musimy umieścić naszą syrenę. Ona jest zasilana bateriami i spójrzcie, świeci. Super, prawda? <laughs> I oczywiście wydaje odgłosy. Super, prawda? Na górze dołożyliśmy kilka elementów. Jest przede wszystkim broń, z której będą strzelać do potworów i do duchów. Zbudowaliśmy nasze plecaki protonowe przeciwko duchom. Tutaj mają całą aparaturę. Doczepiona jest do nich broń, a z broni wyłania się laser do neutralizowania duchów. <laughs> Rewelacja! <laughs> Dach Ecto jest oczywiście otwierany. Ciach! Tak prezentuje się w środku. Jest miejsce dla 4 figurek oraz również jest kierownica. Jest również miejsce na nasze plecaki protonowe.
Trzeba zaczepić broń tu i kładziemy na stojaczek. Ciach! Możemy ruszać w drogę. Jest również wykrywacz duchów. Można nim wykryć wszystkie duchy. I w wyposażeniu mamy jeszcze pułapkę na duchy. Ciach, ciach. W tym miejscu łapiemy duchy i je zamykamy. Tum. <laughs> Wkładamy je z tyłu w bagażniku. Ciach. Pewnie zastanawialiście się, co zrobić z tymi glutkami. Spójrzcie. Ach. Bardzo kleiste i elastyczne. One przyklejają się do samochodu. Spójrzcie. Na płaskiej nawierzchni możemy je położyć wszędzie. Są to pozostałości po duchach. O, tutaj też się przykleił. Teraz już wygląda jak prawdziwy pojazd pogromców duchów. Aaaa! Wydaje mi się, że jeszcze o czymś zapomnieliśmy. A no tak! Figurki! Oto nasi łowcy duchów! Ghostbusters! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. To jest Zeddemore oraz Janine. Hi, Janine! Jednak, żeby walczyć z duchami, muszą mieć swoje plecaki protonowe. Ciach! Ciach! Już są gotowi do walki. Uwaga! Na miejsca! Cel! Pal! Hej, ale co wy robicie? Nie strzelajcie w siebie! <laughs> Tak prezentuje się nasz Ecto 1. Jest to prawdziwa gratka dla miłośników filmu Ghostbusters. Wszystko, co musimy zrobić, to wsadzamy figurki do środka.
Włączamy światła i syrenę i jedziemy szukać duchów. Jeśli podobał Wam się ten zestaw Playmobil i chcielibyście zobaczyć bajkę z tym zestawem, zostawcie łapkę w górę. Piszcie również w komentarzach, co o nim uważacie i czy chcielibyście, bym złożyła więcej zestawów klocków Playmobil. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominąć nowych filmów. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!